The champ is here. Marcin Tybura. Świetny, imponujący pojedynek. Chyba za nie mówiłeś aż po tej wygranej, bo byłeś zaskoczony. Poza tym, no, myślę, że byłeś zaskoczony. Możesz to skomentować?
Byłem bardzo zaskoczony. Trochę jeszcze jestem zaskoczony, bo praktycznie od razu po walce robisz ze mną wywiad. <laughs> Tak, myślałem już, że wpadniesz w trakcie.
Nie przywykłeś do tego.
<laughs>
<laughs> No tak, starzeję się.
No, ale <clears throat> no i byłem bardzo zaskoczony, no nie mogłem przez chwilę uwierzyć.
Powiedz, czy to duszenie w momencie, kiedy... Znaczy w ogóle możesz zdradzić, jaki był plan przede wszystkim, bo skrzętnie go ukrywaliście, nawet prosiłem o jakieś... Twój narożnik prosiłem o jakieś takie przewidywania względem walki, ale chyba się obawiali, że mogę pracować dla przeciwnego narożnika.
No wiesz, jak to jest, nie można mi wszystkiego zdradzać od razu. No, plan był taki, żeby utrzymać ją w stójce, ćwiczyliśmy cały czas stójkę, no, oczywiście parter też, ale nastawialiśmy się na walkę w stójce, miałem dużo pracować na nogach i uciekać, nie wdawać się w parter. Damian parł do przodu bardzo w tych pierwszych sekundach, próbowałem go stopować, ale się nie udało, przyparł mnie do linii i no, czułem, że nie dociska tak mocno, więc wykorzystałem okazję, przekręciłem go i widziałem, że zaraz będzie kopał tym kolanem. No to w jego walkę, tak.
Flagowa taka technika.
I trener mi na to zwracał uwagę i <clears throat> tam cały czas to szlifowaliśmy, żeby uważać na te kolana i nie schylać tej głowy. Jak już schyliłem głowę i zobaczyłem to kolano, wiedziałem, że ono zaraz pójdzie do góry i żeby je podebrać. No podebrałem i no jak już do parteru, no nie wiem, całą walkę zaraz skomentuję.
Mam nagrane.
<laughs> No.
Nielegalnie. Nie, legalnie.
Walkę? Nie no, myślę, że walka będzie dostępna później, więc nie się.
Tak, zgadza się. Czyli potwierdza, że to jest jeden z tych pojedynków, gdzie gameplan w zasadzie absolutnie ma się nijak do...
Nie, to nie było tak, że nie ma się nijak. Miałem utrzymywać walkę w stójce, ale jeżeli trafi do parteru, to też tam mieliśmy tam jakieś założenia, nie? W parterze. To nie było tak, że tylko stójka. Spodziewaliśmy się, że ta walka prędzej czy później trafi do parteru, bo obaj jesteśmy grapplerami i jakby trwała dłużej, to pewnie i tak by któryś z nas się pokusił o to, żeby ją sprowadzić, tak?
A w którym momencie, przepraszam, poczułeś właśnie, że ta technika, tak, północ-południe, 6 na 9, jakkolwiek ją nazwać, to duszenie, tak, że ono wchodzi?
Jak złapałem duszenie, chwilę podtrzymałem i Damian szarpnął się dwa razy w jedną i w drugą, tak jakby chciał mnie przytoczyć, a po tym szarpnięciu no, słyszałem już jego ciężkie oddychanie i no, ten odgłos, brzydko go nazywając, takiego harczenie.
Tak, właśnie takie harczenie, tak. Właśnie zabawna sytuacja, czy zabawna, może nie, no, nic zabawnego w duszeniu.
Ale wtedy jeszcze poprawiłem, puściłem trochę i poprawiłem i wiedziałem, że to już wchodzi.
Tak, ja właśnie też słyszałem to
Widziałem rękę też, jak opada Damiana. Tak.
przysłowiowe harczenie, bo akurat był kamerzysta przy nim i jeszcze z mikrofonem i w ogóle we wszystkich głośnikach było to słychać, więc <laughs> chyba dodatkowy sygnał miałeś.
Aha, nie, słyszałem prosto od źródła.
No tak, no to miałeś najlepszą <laughs> miejscówkę.
Ale no właśnie w tym momencie tam poczułem, że już wchodzi i poprawiłem go jeszcze, żeby ten...
Jak się czujesz z tymi wszystkimi potencjalnymi żonami i fanami, którzy podchodzili masowo naprawdę? No długo nie mogli ci zostawić zdjęcia i <clears throat> super.
No dobrze się z tym czuć, to jest bardzo miłe, tak? Nie ukrywam, że sprawia to przyjemność, że ludzie doceniają taką ciężką pracę. No i chętnie zawsze te zdjęcia robię, tak?
Mhm. Ale tak w takim, nie wiem, najbardziej odważnym scenariuszu w ogóle przewidywałeś, że jesteś w stanie Damiana poddać?
Nie, nie. Nie, nie, w ogóle. W ogóle nie sądziłem, że będzie tam ktokolwiek, że będziemy się w ogóle w parterze tam ktokolwiek kogoś poddawał, tak?
Mhm.
Sądziłem, że może gdzieś tam coś w stójce ktoś kogoś trafi, ale nie sądziłem o nic, o parterze, żeby tam ten... Ale no widocznie tak to zwykle jest. W moim przypadku tak to się sprawdza, że to, czego nie przewiduję przed walką, to się zdarza.
Mhm. Co tam Marcin Lewandowski tobie szepnął? Dzisiaj miałeś w sumie, było sporo Polaków, tak jak zauważyłem.
Marcin no pogratulował, też się bardzo cieszył i no tyle. Zrobiliśmy zdjęcie i no fajnie, no miło. No. Więcej nie mieliśmy czasu też rozmawiać, bo wiadomo, była tam spora kolejka też. Nie?
W takim razie nie męczę, gratuluję, zobaczymy się może na afterparty, przynajmniej chwilę. Jeszcze raz gratuluję. Gratuluję.
Dziękuję, dziękuję. Chciałem podziękować wszystkim tym, którzy mi kibicowali, no i tym, którzy mi pomagali też przede wszystkim, ale wiem, że tam spora grupa w Polsce była i naprawdę trzymali kciuki i oglądali, więc dziękuję bardzo.
Powiem tak, szkoda, że tak krótko.
Wiesz, no dla ciebie szkoda, dla mnie, wiesz, <laughs> zawsze ta walka im szybciej się kończy, tym lepiej, tak?
Dłużej pożyjesz.
Tak.
Zdrowiej przynajmniej, o.
Dzięki.
Zdrowia.
Już wiemy, dlaczego warto przyjeżdżać na obozy KSW.